I witajcie z powrotem w Minecrafcie. Mm. To tak, to już się przetopiło. Jeden, dwa. Raz, dwa. Um. Raz, dwa. No to. O. I kończy się totalnie miejsce, ale no cóż. Nic niestety z tym nie zrobię na ten moment. O, po, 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 po. Nie wiem, to spokojnie może tak wisieć. Part builder, part builder, okej. Oj. A, no i oczywiście nie ma tych, co chciałem. No ale mniejsza o to. Chcę zrobić takie coś. No więc okej. No mówię, niestety będzie kamienna, no ale... Ale będzie i tak ok. Więc cobblestone. E, ciach. A, to nie szkodzi. Nie part builder, tylko stencil table. I teraz tak. Czyli potrzebuję to. Potrzebuję to. Potrzebuję to. I to. Wkładamy to tu. Materiał. Mogłem tego tak nie wrzucać. No nieważne. Mamy to. Mamy to. A jakby z drewna na przykład to durability się zwiększy. Aha. No bo z żelaza nie da się tak zrobić. A też nie. Hmm. Było coś mięsnego, pamiętam. Ale nieważne. Mm. Chciałem zobaczyć, czy drewna nie miałoby większej wytrzymałości. Głowicę i tak chcę zrobić z czegoś, to jest mining speed cztery, a kości na przykład. Nie to, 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 to. Z kości speed cztery, flinta pewnie nie mamy. Mm.
Chyba że by łyknęło gravel, ale andesite. A szkło? Bo wiem, że szklane... Ale szklane też pewnie trzeba wylewać. No cóż. Czyli co? Jeżeli nie znajdę za chwilę jakieś... Jest gravel. Zobaczmy, czy gravel łyknie jako stone. Nie. Czy można jakoś wytworzyć flinta? Można. Jednego zrobię na ten moment, bo tylko chcę zobaczyć, czy jest inny. Jest. Jest nawet większa wytrzymałość. Okej. Okay. Może nie aż tyle, ale z tyle. Mhm. Binding akurat będzie ok. I to jest material cost osiem. No to jest. No. No to jest osiem. Mhm, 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 mhm. Stone, obsidian, ale dlaczego nie ma... O Jezu, dobra, masz tego. Się uparło. Mogłem opróżnić ekwipunek wpierw. No ale już git. Um, to mamy, a... Tak, z tego też się nie da. Gdzie jest tafrot? Nie zgadnę, też się nie da. Dobra, będzie stone'owy. Aha. To nie będzie potrzebne na to. I co jeszcze? To, to i to. I zaraz to wszystko pozbieram. Chcemy zrobić to. Super kolejność. Mówię, to może nie będzie najlepsze narzędzie świata, ale na pewno nie będzie najgorszym. Zaraz wam pokażę, jak ładnie działa Lumber Axe. Ale wpierw podkładam trochę rzeczy. To, to.
Bo mogę. Tego nie wiem, jak się używa. Dobra. Jaką ma wytrzymałość? No, nie najgorszy. Lecimy do tego. Jak będę miał dużo lepsze, to chyba zademonstruję na tamtym. Ale wtedy można się spodziewać crashu i straconego odcinka. No. No, prawie cały topór poszedł. I to w sumie nie było aż tak wielkie drzewo, nie? No ale niestety trzyma się jeszcze za to. E, pewnie za to. I to. Bo liście nie znikają, póki dotykają chociaż jednej tego. No. No co jest? Dziwne. Oczywiście Poison Ivy, bo już długo tego nie było. No ale poszło całe drewno. No. I dlatego Lumber Axe jest świetny. Oczywiście później już nawet nie będziemy musieli ścinać drzew. Chyba że chcemy jakieś nowe odmiany zdobyć. Jeżeli się wszystko uda. Ale to jeszcze troszkę, troszkę drogi przed nami. No. No to co? Pełny ekwipunek? Nie. Dobra, wrócę po to za minutę. Zobaczmy, jak tam kłory. No, za to, że tak naprawdę na takiej jednej turbinie to naprawdę, naprawdę spoko. Mhm, mhm, mhm. Tego nawet wykopałem. To jest takie sobie. To się bardzo przyda niedługo. No i może... Nie no. Nie, dwa, trzy staki marmuru nie będzie starczyć. To chyba po prostu z tego fantazję zrobię. Fajnie by było, jakby to się rozpuściło powoli. Bo chcę zebrać to drewno.
No ale w takie chwile, jakbym teraz zostawił to wszystko, żeby e, znikło i po prostu bym przebiegł po podłodze, to by było szyb-, no wygodniejsze, może nie szybsze. Bo w taki sposób oczywiście nie czekam, tylko wyzbierywuję z wszędzie. Ale mamy... Ile? No, z tym co jeszcze tam wisi, będzie spokojnie z pięć staków. Taką tak naprawdę chwilkę. No, spokojnie tu jeszcze z dwa staki wiszą nawet. Zbierając ja pewnie się zabiję jeszcze. No ale co tam. Mhm, mhm, mhm. Tu jeszcze jedno, tu. Będzie mi tego dużo potrzebne. Pierwsze do budowy. Drugie, bo wy nie wiecie i w sumie moja postać minecraftowa też nie wie, ale zawierają esencję tam drewna, które, no to nie jest nic rzadkiego, ale też esencję magii, którą, no, są w sumie najłatwiejszym źródłem, więc jakbym taką farmę tego postawił, to z tego bierze się um, jakoś na V ta esencja chyba miała. Już chyba trzeci raz zahaczyłem się brodą o e, pop filter mikrofonu, więc mam nadzieję, że tego nie słychać. Jest deszcz, jest noc, czas spać. Jakie znowu monstery nearby? Gdzie? To? Ty, odsuń się. Już. I ty też. Kysz. Kysz, kysz. No. Bo zaraz się naprawdę coś spadnie groźnego i tyle z tego będzie. Właściwie to miałem początkowo wstawić research table, ale stwierdziłem, że nie mamy materiałów na niego, więc tada, sypialnia, w której nie ma monsters nearby. Takie bzdury ten Minecraft nieraz. Powinno jakoś lepiej to ten obliczać, a nie no w okręgu są, ale mam cztery ściany i nic mi nie zrobią. Ale co z tego, masz metr obok. To jest takie... No ja sam nie wiem. Coś tu jeszcze leży? Hmm, chyba nie. Dobra. Bambus. Bambus ścięty. Ciekawe. To teraz tak.
E, wezmę... No, tyle powinno mi starczyć na początku. Polecę tam i zacznę w, okrę- w obrębie tego... Mm, pierwsze zetnę drzewa i położę podłogę. Akurat z tych to mi tak bardzo na drewnie nie zależy, bo już trochę uzbierałem. A teraz z lumberaxem będzie łatwo. A po prostu chcę się tego stąd pozbyć. Dobra. Teraz tak, chcę to wypłaszczyć czy podnieść? Bo jakbym chciał podnieść, to bym tu musiał trochę dirtu. Jakby to obniżyło o, nie wiem, jakieś trzy. Gdybym był na tej wysokości. Albo na te... Nie, chyba wolę to podwyższyć. Dobra. To nie zmienia faktu, że jedną warstwę chcę skopać, żeby zamienić na ten. No. No to zaczęliśmy wreszcie budowę. I ta budowa może potrwać... Ja nie wiem. Zależy jak tam się... Właśnie, czy tam się stone przetapia w końcu, czy nie? Bo teraz już nie pamiętam, a stone będzie mi potrzebny, bo chcę zrobić te jakim tam. E, tego na chwilę obecną nie ruszę, bo zgubię punkt, w którym to stało. E, w sensie rozstawienie. Jest dalej ok, jest dalej ok. Mm, tu jeszcze. No. Mam wrażenie, że to będzie spoko podłoga. Na to jeszcze jakiś dywan się da i będzie super. Bo w Chiselu to z tym nic nie da się robić, prawda? Shaper, Shapeless, Fuel, Forestry, Carpenter, Mekanism, Tubes, bla, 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 bla. Nie. Nie wygląda to jakoś tak... Nie, jest spoko. No. Dokończę tu podłogę i kończymy odcinek.
Bo już powoli powinienem też za- zacząć nagrywać coś innego. I no, przede wszystkim to sobie zrobić przerwę. I widzę, że tego drzewa się muszę pozbyć. Jest to tu. No. Pewnie od tego się rozwali. A nawet nie. I ogólnie jakbym zmienił zdanie, jeżeli chodzi o podłogę, to tym... A nie, jednak tak się, jednak się rozwaliło, więc tutaj zostało troszkę. Dlatego nie znikałem liście. E, to tym rozwalam też trzy na trzy e, desek. Więc spoko. I z której strony będzie zejście? E, w tę stronę będzie zejście i tutaj w tych obrębach będę budować. Dobra. Dobra, no to wszystko sp- Nie tutaj. No tak, tu się zaczyna to, że powinienem to wyrównywać. A na szczęście o niedużo. No, tylko troszkę trzeba było wyrównać. Tak jak mówię, pewnie to później kiedyś wykopię. Jakieś lochy, ale nie w tym momencie. No i później to też tak jakoś wygładzę, idąc w dół, żeby nie wyglądał jak taki po prostu klif. Więc no. A na teraz po prostu szybciutko stawiamy podłogę, bo pewnie ten odcinek też już zaczyna się dłużyć. I będę miał kilkanaście takich, może nie kilkanaście, bez przesady, ale z dziesięć na pewno takich dwudziestominutówek. I później będzie, jak będzie jedna piętnastominutówka, dlaczego tak krótko? <laughs> Nie no, nie przesadzajmy. Ale po prostu te pięć minut to nie robi różnicy w, w sensie, w sensie takim, że to co uda mi się zrobić, tylko w takim sensie, że po prostu robię w tych odcinków wtedy mniej, jeżeli są dłuższe. I potem zapominam, co ma-, miałem zrobić i no... No wiecie, o co chodzi. I później połowę odcinku kolejnego jest zajmowanie się, a co ja właściwie miałem zrobić?
To jeszcze sprzątniemy. Niestety to drzewo będzie musiało stąd zniknąć, ale tu jest jeszcze drugie i w sumie tak patrzę. No, stąd schody wyjdą. Jakoś tu i to drzewo jeszcze zniknie, to może zniknie i parę tych. I będzie spoko. Stąd jest ok. I pięć, pięć, pięć. Ok. No to jest dobry kształt. Taki jak zamierzałem. Rozmiarowo jest spoko, więc jest ok. Powinno się wszystko spokojnie mieścić. No, no to w następnym odcinku zobaczymy, czy mm, się przetapiał stone. Jeżeli tak, to jeszcze trochę złota rzucimy. Zrobimy to pewnie z fantasy bloków. Zbudujemy chociaż jedno piętro. Piętra będę robił mm, chyba na trzy wysokości i na czwartym będzie piętro, w sensie, mm, że tak. Bo wtedy mam spokojnie nad głową trochę miejsca, niektóre maszyny są trochę wyższe. No, wiadomo. No. No to do następnego razu.